Jaka masakra. I teraz dopiero wjeżdżamy na część turecką, pełno dziur, zasypanych jakimś piaskiem. O! Ale słyszeliście, jak aż tak zassało. Strzałka już praktycznie leży. <laughs> O matko, już się zaczyna. No dobra. Tutaj widać doświadczona instagramerka, staje bokiem, oczy przymknięte, usta lekko otworzone, zmiana pozycji, noga do przodu. Samochód dwadzieścia, minibus, czyli właśnie kamper, taki jak ja mam, trzydzieści, autobus czterdzieści, ale dwa razy tyle praktycznie za karawana, czyli za kampera. Hello!
<laughs> Cześć.
<laughs> Cześć. E, jak widzicie, udało nam się w końcu wyjechać e, po roku prawie, co nie? E, I powiedz, Ola, e, gdzie jesteśmy i dlaczego nagrywamy ten wstęp.
Jesteśmy w Turcji, a dokładnie w okolicach Antalii i szukamy kompana do zabawy dla Piotrka.
Tak jest. Jeżeli ktokolwiek z Was ma dzieci i jest teraz w Turcji, to dajcie znać, z chęcią się spotkamy. Ale z ludźmi, Ola, którzy dzieci nie mają, to co? To się już nie spotykamy?
Też się spotykamy. Ja chętnie się z kimś spotkam. Brakuje mi bardzo Polaków, chociaż tutaj ludzie są naprawdę przecudowni, ale wiadomo, że trochę trudniej się dogadać, <laughs> bo po angielsku tutaj za bardzo nie mówią.
Tak jest. I w, tak. W Hiszpanii było bardzo dużo Polaków i mieliśmy ten kontakt i dopiero teraz go doceniamy, jak ich nie ma.
Tak, więc jeżeli jesteście w trasie w Turcji, dajcie znać.
<laughs> Dokładnie. Zapraszamy na odcinek numer jeden. Hej, cześć i czołem. Eee, witamy Was w sumie w nowym odcinku i w sumie w nowej serii odcinków, bo zbliżamy się do e, granicy z Turcją i Turcja była naszym celem, czyli miejscem, gdzie będzie ciepło i w ogóle. I tyle. Eee, mamy może nie problem, ale taką małą, hmm, nieprzyjemną sytuację. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. A w międzyczasie zbliżamy się do granicy i e, opowiem Wam co i jak. Żeby wjechać do Turcji, potrzebujecie paszportów, ale niekoniecznie, mogą być dowody już w tych czasach. Oczywiście musi być dowód osobisty, <laughs> no dowód osobisty samochodu. O, odwróciłem, będzie zamazane. Teraz najważniejsze jest ubezpieczenie. Do ubezpieczenia auta potrzebujecie coś takiego jak zielona karta, która już nie jest zielona i tam są jest lista państw, do których możecie wjechać i trzeba dokładnie sprawdzić, o tak jak tutaj, czy któreś z nich nie jest przekreślone. Ja w dwa tysiące szóstym, jak byłem w Turcji, to T R właśnie było przekreślone. I wtedy musicie fizycznie, wjeżdżając do Turcji, osobno wykupić ubezpieczenie swojego auta, co kosztuje ekstra. Druga sprawa jest taka, że nie każdy ubezpieczyciel, tak jak ja tutaj mam, w ogóle wydaje zieloną kartę. Bardzo często te najtańsze ubezpieczenia z tych najtańszych ubezpieczalni powodują to, że nie możecie sobie dokupić za pięćdziesiąt złotych zielonej karty lub za darmo. W ogóle nie ma takiej opcji. I tak jak ja na przykład miałem ubezpieczenie, które jeszcze do grudnia było ważne, musiałem kupić od połowy listopada kolejne nowe. One się teraz jakby pokrywają, mam podwójne ubezpieczenie, bo mój poprzedni ubezpieczyciel w ogóle nie wydawał zielonej karty. Dobra, ruszamy w kierunku granicy.
Strzałka już praktycznie leży. <laughs> Zostało dwieście pięćdziesiąt metrów, ale ostatni kawałek jest pod górkę.
Jest.
I mamy benzin, diesel. Byle można było płacić kartą albo euro, jak nie to lipa. Ale dobra, zaraz wszystko się dowiemy. Raczej powinno być ok. Ale jest bankomat, o. Widzisz, Piotrek? Jest tam bankomat jakby co.
No.
I można wybrać sobie pieniążki.
Dobrze, że Euronet.
Czyli będzie dobrze. I raczej kartą chyba. A, jest też.
Euronet tym bardziej.
Jest też, zna jest też znaczek yy, płatności kartą, więc jest ok wszystko. Tankujemy, Peter. Otwieraj. Wlew. Jesteś tutaj. Ciach. Ciach. Oj. Ciach. O! Ale słyszeliście, jak aż tak zasało. Ciach, ciach, ciach. No i teraz lejemy sobie diesel.
Zobaczymy jaki...
Jest diesel euro, coś tam. Pewnie będzie trochę droższy jak przy granicy. Chociaż nie, trzy trzydzieści. Czyli proszę bardzo, piętnaście litrów to jest pięćdziesiąt lewa, sto dwadzieścia pięć złotych. Do granicy zostały w sumie półtorej kilometra, w baku już jest trochę więcej. Będzie ok, piętnaście litrów spokojnie starczy na dojechanie do stacji po stronie tureckiej i zatankowanie na fulla. Zbliżamy się do przejścia. Można domyślić się, o, market jeszcze jakiś jest przed.
O, nadbiera.
Co tu my tu mamy?
No. Po turecku. Ture...
Proszę bardzo, jest jakiś market
I przejście graniczne.
i przejście graniczne tutaj. O kurde, takie malutkie, ale śmiesznie.
A?
I co jeszcze jakiś kantor wymiany walut jest. I co teraz mamy zrobić? A nie, to dopiero chyba wjazd taki pierwszy, ja nie wiem, czy jest jakiś pan. Właściwe przejście jest chyba tutaj. O, no i tutaj jest prawdziwe przejście. Skanowanie po lewej samochodów i przeszukiwanie i normalna budka. Zobaczymy, jak szybko pójdzie i jak to wszystko będzie wyglądać. Ciach, proszę bardzo.
Z Rosji ktoś.
Jest ktoś z Rosji. Tak jest.
No chyba, że...
Samej kontroli nie nagrywałem, bo wiadomo, nie można, ale wszystko przeszło bez najmniejszego problemu. Pan spojrzał w paszporty, spojrzał nam na twarze, no i to wszystko. No i wjeżdżamy do Turcji. Chyba że jeszcze coś tutaj będzie. A nie, teraz dopiero Turcja. Aha, to tamto to było bułgarskie. Teraz druga kontrola, turecka. Co, dezynfekcja? No i trzeba płacić. Wjeżdżasz do kraju, dezynfekują ci opony i płacisz sześćdziesiąt czegoś. O matko, już się zaczyna. No dobra. Dezynfekcja. I teraz zapłaciliśmy cztery euro i możemy przejechać przez kałużę z wodą.
Nie psikać, zobacz, psikają jeszcze.
O kurde, ostro psikają. A, a dlatego kazał zamknąć okno.
Bo pan kazał zamknąć okna.
Dobra, czyli dopiero teraz. O Boże, jakie dziury! Jaka masakra. I teraz dopiero wjeżdżamy na część turecką, pełno dziur, zasypanych jakimś piaskiem.
Ja pierniczę. Dobra, czyli dopiero teraz tak naprawdę będzie prawdziwa kontrola, bo to był wyjazd z, Bu- z Bułgarii, to te ich tam mniej wiadomo obchodzi. Inaczej będzie z wjazdem do Turcji. Czekaliśmy z pół godziny, było zamieszanie. W pierwszym okienku, czyli tu pokazuje się paszporty, a w drugim okienku już tylko kierowca z dowodem samochodu oraz z zieloną kartą. I teraz do przodu. I na końcu jeszcze tutaj jedna kontrola, po kontroli kontroli. I teraz patrzcie, w tą stronę to w tą stronę. Nam to zajęło z pół godziny albo godzinę, nawet nie wiem. Ale w drugą stronę kolejka jest dużo większa, jak już chcecie z tej Turcji wyjechać. O, tam możecie zobaczyć. Zrobię potem przyspieszenie, zobaczymy jak daleka jest.
Jezus strada.
Tutaj macie zasady, jak się poruszać po drogach. No i zobaczymy, ile kilometrów kolejki jest. Nie no, wiadomo, może nawet jednego nie być, ale... Ale są dalej, dalej, motory, samochody. W drugą stronę musimy się uzbroić w cierpliwość i wziąć zapas benzyny chyba. O, nieźle. I mamy tak, w Turcji przy drogach jest multum, dosłownie co chwilę takie miejsce właśnie, z którego można pobrać sobie wodę. Dosłownie, no bez przerwy, tylko trzeba mieć jakąś, wiadomo, złączkę, żeby fizycznie e, mieć jak tą wodę e, pobrać. Miałem świetną złączkę, Andrzej mi z majowania polecił. Zostawiłem ją w Polsce, kupiłem i zostawiłem, tak jak korek do toalety, co jest absurdem. No ale już nic nie poradzę. Dobra, idę po węże, będziemy z Piotrusiem kombinować.
To jest
No i wyszło tak, że nasz wąż wchodzi idealnie w tamten wąż, go tu wepchnęliśmy. Zobaczymy, jakim strumieniem ta woda leci, czy jakimś, nazwijmy to, dostępnym. No jest spoko.
Mogę zwiększyć.
Proszę. Nie, Piotruś, wiesz, nie zwiększamy, jest ok. I chciałem wam jeszcze pokazać w bagażniku. Chciałem powiedzieć, że w ogóle ten zbiornik, który tutaj mam, trzysta litrów, jest genialny, bo starcza nam spokojnie na tydzień, to naprawdę kąpieli, wszystkiego. Jakby już od tego momentu nie martwimy się o wodę, zawsze nam starcza. No i ten poziom, wska- wskaźnik poziomowy tu z kuleczką też się fajnie sprawdza ogólnie. Jestem z niego zadowolony. Ale w Turcji nie trzeba mieć tak dużego e, zbiornika, no bo ta woda jest praktycznie wszędzie dostępna. Dotarliśmy do Pamukkali, ale zobaczcie, co jest najważniejsze, to to, jaki widok nas przywitał. Balony. <laughs> Nie wiem w ogóle o co chodzi, ale jest coś takiego, że jak się patrzy na te balony, to jest miło. <laughs> No. Ojeju. Jak wstaniemy, będziemy starali się Dojść tam do tych Pamukkali, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. A koło Pamukkali jest wielki parking. Darmowy parking. Nie wiem oczywiście, jak jest w sezonie, ale teraz jest darmowy, ale są też ludzie, którzy sobie o, robią zdjęcia, selfiaczki z balonami i różnego typu rzeczy. O, tak wygląda ścieżka na Pamukkale. Tam już jest dużo osób, jest co prawda wcześnie, w miarę rano. Bo jest dziesiąta trzydzieści chyba tutaj u nich. Się zatrzymam, wam pokażę. Tam już ludzie wędrują. Ola też wędruje. Chyba nawet wzięła z sobą jakieś rzeczy do pływania. Ma nadzieję, że gdzieś tam zamoczy chociaż nogę.
O, basen!
No, idziemy. Teraz wam pokażę cenę. Dobrze. I teraz tak, bilety są po dwieście. dwieście to jest pięćdziesiąt złotych, czyli pięćdziesiąt złotych od każdej osoby. Ode mnie, od Oli i od Piotrusia. Taki jest cennik, ale nie wiem, o czym on tak naprawdę mówi. No i wtedy bileciki tutaj trzeba sobie skasować. Proszę, próbujcie, jak to działa. Dawaj, Peter. Ciach. Ting. Mogę też jeden? Jeden?
Gdzie jest trzeci? Nie ma trzeciego.
A, a ty masz trzeciego? Pokaż. A zobacz, czy masz dwa bilety.
Nie.
Z- zobacz, czy masz dwa bilety. Tak. <laughs> Dawaj, Ola.
Mhm.
Okej. I mój. <laughs> Thank you. Jak te warunki dla Turka, to byłoby tak jakby zapłacić dwieście złotych. To mega dużo. Czyli droga atrakcja. No ale to chyba scanning.
Hajo.
Tararararam. I tyle. Dobra, naginamy. Dochodzicie do momentu, w którym trzeba zdjąć obuwie. Jest nawet policja, która sprawdza, czy zdjęłaś obuwie. Wymyć nogi, przepłukać. No i dopiero bez bucików można sobie wejść na górę. Tam już chyba się ludzie jacyś kąpią. Dobra, wchodzimy, Pieter.
Tak.
Uwaga. Gdzie mamy, niektórzy mają tu laczki. O, zimna.
Zimno, myślałam, że będzie ciepło.
Ja też myślałem, że będzie ciepła, nie wiem dlaczego.
No.
Czyli py- pytanie, czy woda w tych...
Nie.
O! A myślałem, że to ślizgie, nie.
Nie.
Jest super.
O.
Normalnie, stabilnie. Teraz dochodzicie do takiego ociach. No i można wejść. Co prawda na dole czuć kamienie, więc lepiej byłoby mieć jakieś laczki, kuboty, sandały. <laughs> Ola też już namacza nogi. To tak wygląda, jakby to było takie, o właśnie widzicie, te, te wręgi, nie wiem, jak to powiedzieć, baseny są jakby stworzone, co nie? W sensie takim, że tu woda powinna płynąć, a została ujarzmiona przez człowieka, podzielona na takie baseniki.
Cieplutka.
Ola coś tutaj rozkminiła.
No ja czytałam, że to Kleopatra wodę brała stąd.
Tak? Chcesz zostać królową Egiptu?
Oj, i włosy. A przydałoby się. <laughs>
Ale to tylko na ręce czy na... Bo kobiety zazwyczaj jak coś mają, to na twarz to kładą.
Nie, no nie, nie będę sobie tego kładła na twarz, bo tam są takie kamyczki drobne jakieś i tutaj ludzie chodzą stopami, więc nie.
Im jest wyżej, tym woda jest cieplejsza. I cały czas możecie widzieć na parkingu swój samochód. <laughs> Jest widoczny. Dawaj. Piotrek stwierdził, że włazi cały do strumienia.
Ole cieplutko!
Tak?
O!
Na śledzia dawaj.
Hmm. O, a super jest!
Tak?
Tak.
No i na samej górze tłumy. Mimo że rano, mimo że środek tygodnia, a nie weekend. Ludzi pełno, przyjemność skąpania. Dużo mniejsza niż na dzikich źródłach, Ola, co nie? Jak jest się samemu.
Tak. Ale ta woda jest tak czysta i cieplutka.
Cieplutka.
No, może tutaj jest będzie
Ja zaraz wskakuję.
I na końcu dochodzicie do miejsca, gdzie znowu zakładacie buty. I tak to wygląda w dół. Ogólnie fajne. Naprawdę ciekawe. Myślę, że warto. Tak to wygląda właśnie z góry. Ola, trenujemy pozycję. Czyli tak jak te wszystkie instagramerki tam. Bok, bokiem do mnie. O tym, tak, lekko, ale nie dziewięćdziesiąt stopni. O tak, jedna noga do przodu. Nie, nie tak, leciutko do przodu, leciutko, o tak. Klatka do przodu, ale nie widzę, co jeszcze z rękoma robią. Tutaj widać doświadczona instagramerka, staje bokiem. Oczy przymknięte, usta lekko otworzone, zmiana pozycji, noga do przodu. Tutaj po pozycja kolejna, czyli pozycja sukienka na bok oraz kaszkiet. I tam pani też widzicie kolejna. Lewa noga do przodu, prawa zostaje. Myślę, że to może być poradnik, wiecie? Taki dla was zrobię poradnik, jak robić prawidłowo zdjęcia w Pamukkalach. I kolejne doświadczenie, teraz tak, sukienka, możecie wziąć z sobą sukienkę. Musicie nią tak o lewo, prawo sobie obracać. Ciach, ciach, okulary też są ważne, nie zawsze muszą być na oczach, ważne, żeby były na górze. I do tego odwracamy się do tyłu, proszę bardzo. I ciach, tu już po prawej stronie przygotowuje się druga pani, zaraz będzie gotowa, że pan tutaj na górze stoi i fizycznie upomina, jeżeli ktoś wchodzi, bo jest tak zrobione, że tam są takie wybetonowane rzeczy i po tych można sobie chodzić, ale po tych niewybetonowanych z tyłu, one, ten wapń pewnie jest trochę kruchy i ludzie by to zniszczyli, więc możecie sobie tylko jakby wejść tu, ale i tak jak robicie zdjęcie, to jest tak, że nie widać tego do końca, w czym stoicie, tylko widać to, co jest za wami i jest piękne.
Czyli idealnie. Na Instagrama. Tylko piękne. Żeby nie zanudzać, to tu są starożytne ruiny, jakieś tam muzeum, no ale to już każdy widział. No i chyba tutaj największą atrakcją jest ten antyczny basen, gdzie możecie się wykąpać w tych źródłach bezpośrednio. Idziemy do środka. I teraz jest tak. Basen antyczny, czyli ten, w którym się oni też kąpali, wygląda tak. Mówię, jest w tygodniu, jest z rana, to jeszcze nie ma dużo osób. Oczywiście z tyłu restauracja, po prostu najzwyczajniej na świecie. Możecie od razu wyjść coś zjeść. No ja myślę, że to tyle. Tyle wam wystarczy. <laughs> Reszta to już będą nudy. Ola na koniec jeszcze postanowiła pochłonąć wapnia do ciała wodą. <laughs> Parking, na którym możecie stanąć tutaj pod Pamukkalami. I teraz patrzcie. Samochód dwadzieścia, minibus, czyli właśnie kamper, taki jak ja mam, trzydzieści. Autobus czterdzieści, ale dwa razy tyle praktycznie za karawana, czyli za kampera. Nie wiem, takie, wydaje mi się, że trzydzieści to byłaby uczciwa opłata, bo jakby wielkościowo jest taki sam. Dajcie znać, co o tym myślicie. Wróciliśmy, yy, nic nie jadłem prawie cały dzień, tylko śniadanko i nałożyłem sobie Nutellę. I zaczęło mnie zastanawiać, kiedy poczuję rozkosz ze zjedzenia cukru. Czy jak tylko dotknę językiem, czy jak rozprowadzę to wewnątrz buzi. <laughs> Jestem ciekawy, jak wy macie. <laughs> Próba, uwaga. Nie. Dopiero rozprowadzenia tego na podniebieniu mm, daje tą przyjemność. Mm. Jak to jest u ciebie, Piotrek?
No spoko.
Kiedy czujesz przyjemność, jak jesz cukier?
Kiedy rozprowadzę w to i to.
Czy może jak przełkniesz i spada do żołądka?
Hmm. <laughs> Nie wiem.